Ale trzymajcie, trzymajcie, bo to może no, spokojnie. Matka wie wszystko, ma porządek, tylko wiesz, no to kości wszystko wiesz. Ona tam była całka jeszcze
Ja wiem.
z czasów, wiesz, młodzieńczych, nie? Takie tam ubytki, jakieś takie, wiesz, książki, wszystko było.
Brama, a ze spiżu to postacie z drogi krzyżowej tam są.
Aha.
No i to są te dla obudowanej obrony.
Tak, tak.
Ale jaka duża grupa.
Wiem, ja wiem, ale kiedyś w życiu, jak mi się zdarzyło, to przynajmniej na jedną konferencję wejść na 45 minut warto. Bo przez sobotę, od wczoraj, ale dzisiaj sobotę szczególnie, to tak konferencja przerwa, konferencja przerwa.
O, piosenki świątobliwe.
Świetna sprawa, naprawdę. No dobrze, idę, bo za 4 minuty się zaczyna kolejna konferencja, więc zapłać.
Po ile te płytki?
No właśnie, po ile płyty? Nie słyszałam.
Ofiara dobrowolna.
O, zobacz, jakie ładne te.
Tą chcę.
No proszę.
To płacisz, ile uważasz.
A ile, zaraz, ile mam?
Podtrzymać ci?
To może idzie ci, co?
To nie jestem pewna, mama.
Na kiedy tak, nie kropidło.
Wiolusiu, bo nie zdążymy nic zwiedzić.
Nie, no nie wejdzie za
Ile? Nie mam.
Tam zaraz,
Czego nie masz, kochanie? Wiola.
Ty, Ania, ten, ale ja i tak zapłacę. A to
Dziesiątki, no to jest taki.
Ty, no może będzie mówiła te kiedy.
Wiola, ty nagrywasz ciągle?
Wezmę, nie chcę poczekaj, tam.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No te dwie, okej?
Wioletka, poczekaj, poczekaj, kochanie, bo ci nie starczy na werbę i będziesz płakała. Mama za ciebie zapłaci. Mama za ciebie zapłaci, poczekaj.
Trzymaj tą płytę. O. Dziękuję ślicznie.
Bóg zapłać.
Chodź, Wiola. Chodź.
Torebeczkę tu sobie schowam.
Chodź.
Dziękuję.
Gdzie dziadek? Ty!
Wiola! Zobacz bramę. Daj, mama ci schowa płyty. Daj.
Mm?
Chodź.
Dobra. A? Gdzie mamy iść?
Nie wiem.
To nie tutaj przecież, to trzeba gdzieś indziej iść.
Dobra.
Gdzie mamy iść?
Gdzie tu wejście do wieży?
Co?
Chodź do kościółka idziemy.
Nie wiem. Tak. Do środka chodźmy, tak.
Zacznę, to nie problem.
Ty, a trzeba Michałowi też kupić jakiś
A tu? A tu?
Jeszcze nie, bo tu się wchodzi?
Co się stało?
Nie.
A co tu jest?
Tu się nie wchodzi.
Idziemy?
Rękodzieło ewangelickie.
Jola, ty już kupiłaś rękodzieło.
Ale to tak pisze.
Dobrze.
Idziemy tu?
No chodź.
Trzymaj się, Wiola, tam. No.
Przepraszam.
Nie, będę. Mogę pani odłożyć, ale będzie? Będzie? Przyjdzie pani po nią?
Oczywiście przyjdzie.
Które to?
Nie, no chodźmy, bo nie zdążymy.
Ten on i ja to co to jest? Czy to trzeba przeczytać opis.
Idziemy dalej?
No to ale...
Idziemy dalej.
Chodź.
Padła nie mają
Za godzinę. Znaczy o
serca
pół do pierwszej.
Ale tu jak się wchodzi.
Jakby ci
Może lepiej było tak,
Do kościoła.
Spadła
Do kościoła, tak, tak. Wiola, tu, do kościoła, Wiola.
Chyba słabe dusze dwie, a teraz.
Wiola, zrób przerwę, bo ci się będzie bardzo długo ładował do internetu. Zakończ
To nie jest przez internet.
Tak, to jest na YouTube. Na YouTube, żeby wrzucić film, to musisz go długo ładować, żeby się wrzucił. Jak będzie krótszy, to ci się lepiej wrzuci. Zakończ film i rozpocznij drugi. O to mi chodzi.
Aha.
Zakończ teraz i rozpocznij drugi film.
Jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Ja sobie je kupiłam pamiątki, dwie książeczki, tak co chciałam.
Dobrze, kochanie, dobrze.
Podobnie po